Dzień doberek, w ten piękny poranek właśnie się wykąpałam, wypeelingowałam, nasmarowałam i wskakuję w tą piękną, wyprasowaną piżamkę, bo dzisiaj ważny dzień. Włosy wysuszone, idę się zaraz malować, ale powiem Wam, że jest tak obłędna pogoda, jest tak ciepło, bo otwierałam okna w każdym pomieszczeniu w domu, żeby się wywietrzyło. Dzisiaj mamy otwarcie drugiego sklepu Twinkle, no i bałam się, że będzie padać, a zawsze jednak są długie kolejki, mam nadzieję, że dzisiaj też będzie. No i martwiłam się troszeczkę o Was, ale cieszę się, że jest pięknie i słonecznie. Jeszcze mam z 2 godzinki do wyjścia, ale jakoś mi tak przyjemniej w tej piżamce, komfortowo. Lubię się tak szykować. Muszę się porządnie najeść przed wyjściem, żeby później no nie wychodzić na przerwę, bo jak i tak się widzimy tylko przez 4 godziny, to chcę być cały czas dostępna. Luka zrobił schab ze śliwką, przepyszny, wczoraj już jadłam. Więc zjem sobie zaraz chlebek ze schabem, ze śliweczką, z ketchupem Tortex i jeszcze do tego wypiję sobie kubek rosołu i będę dobrze najedzona. Ja to mam, powiem Wam, nawet wyrzuty, jak ja muszę wyjść do toalety siku w trakcie otwarcia, w trakcie spotkania, bo wiem, że te wszystkie osoby przyjechały specjalnie dla mnie, wiem, że czekają w kolejce i staram się z każdym zawsze porozmawiać, zrobić zdjęcie, ale chcę, żeby to szybko przechodziło, żeby też długo te osoby nie musiały stać, więc postaram się wysiusiać na coś. <laughs> Najeść i może jakoś pójdzie. Ostatnio też używam bronzera w kremie z... W kremie, tak się to mówi? Z Charlotte Tilbury. Jakiś włos mi się tu wkręcił. Tak on wygląda. I po prostu nakładam sobie go pędzlem. Robię dwuetapowo bronzer, bo nakładam właśnie taki mokry, a później jeszcze suchy. Od Madzi Pieczonki się nauczyłam tego. I wklepuję sobie go gąbeczką. Tańszą alternatywą są właśnie też takie te stiki od Madzi Pieczonki z AA. Kiedyś Wam pokazywałam, one też są naprawdę spoko, z taką gąbeczką, więc robimy sobie kropeczki i też wtedy można fajnie wyblendować gąbeczką.
No, nie wiem, 30 lat może ma, wiesz.
Wyborne kanapeczki były.
No właśnie, teraz powinnaś w ogóle cały wiersz o moim schabie tutaj powiedzieć.
Jeszcze rosołem popijam. Wyborny, wyśmienity. Palce lizać.
Jakbyś miała do wyboru 100 miliardów złotych na konto, a mnie i schabik.
Czemu schabik? No ciebie bym wybrała i tak, bez schabiku nawet.
No ale rozmawiamy o schabiku teraz, no.
100 miliardów albo ciebie?
A ty co się śmiejesz?
100 miliardów albo Lukę i schabik. Nie samego go, i schabik.
A ty co byś, Bartek, wybrał?
Przyjechał wujek Bartek do nas, bo akurat miał wizytę lekarską.
Czy ciebie, czy 100 miliardów?
Czy mnie, czy 100 miliardów, co byś wybrał?
Ciebie, ale musiałbyś mi ten odpalać jakieś pobory miesięczne.
Jakieś drobne 10 tysięcy.
Idę się ubierać. Nie wiem jeszcze w co, bo tak jak mówiłam wam, nie przygotowałam sobie nic. A jest bardzo ciepło, 22 stopnie, więc nie chcę też się jakoś tak przegrzać. Pytam się Luki, co zakładasz? Czarną koszulkę i spodnie. A, okej.
Casual.
Przyjechałam już do sklepu, są już rozłożone balony, rozkłada się wata cukrowa, rozkładają się croissanty, pączki, w ogóle jak one wyglądają z tą pistacją. Jest już kolejka, więc się bardzo cieszę, bo się bałam naprawdę, że nikt nie przyjdzie, że jak to na trzecie spotkanie, jest sens w ogóle, także tak, już się robi kolejka. Dowiozłam dynie, te srebrne z Tediego, bo stwierdziłam, że w sumie one mi się nie przydadzą, bo jeszcze tych dyń trochę mam, a w sumie te srebrne, które chciałam wyłożyć, no to wyłożyłam te, które wysprejowałam, więc przywiozłam je tutaj i porozstawiam pomiędzy świeczkami.
Take it away, feeling too good to me. Chilling all day,
Zobaczcie, co tutaj się dzieje pod sklepem. Przyjechały te cudowne, wiralowe croissanty z pistacją. Tutaj pączki z pistacją. Nie no, jak to w ogóle wygląda? Obłędnie.
caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain.
Tik tak, tik tak.
Ostatni sznyt przed otwarciem. Już jest taka kolejka, coraz większa.
To jest niesamowite. Ja myślałem, że już po trzecim razie, że nie będzie.
Ja też myślałam.
Znaczy nie, wiedziałem, że będzie, ale nie, że aż taka.
Trochę się tego bałam, aż mi tak serce dzisiaj dygotało, jak tu jechałam. Mówię, Boże, jak nikt nie przyjdzie, ale zadzwoniłam do Alicji, Alicja mówi, czekajmy.
To ja już zobaczyłem, jak wjeżdżałem do parkingu. Że już tam, oho.
No też widziałam. Zaraz dziewczyny przyniosą dynie, te, które pomalowałam. Są w bagażniku na dole. No i będziemy otwierać. Czekamy na Sobola. Sobol, gdzie ty jesteś?
Przez niego wszystko, nie? Powiedzmy to jasno, powiedz to.
Sebol, gdzie ty jesteś? Ja jestem skłonna otworzyć równo. 16:00, jak się umawialiśmy. A Sebol mi pisze, że będzie 16:03. Poczekaj, czy to on?
Właśnie chyba dzwoni.
A przepraszam, a pan to od czego? A, od ochrony! Tak, dobrze, przepraszam. To na samą... A gdzie pan jest dokładnie? A widzę, to na wprost. Jest taka długa kolejka. Widzi pan, to pan rozmawia? To proszę wejść tutaj do środka, gdzie są balony. To pan ochroniarz.
Oh my god.
Przyszedł, żeby mnie chronić, żeby mi się nic nie stało. Zobacz, jak na szybko zrobiłam słodko z tymi dyńkami, co?
Bardzo słodko, przepięknie. A z tyłu tam też coś zrobiłaś?
Muszę zamówić więcej ich. Nie, no bo się nie da już, bo wypakowałyśmy te produkty, ale muszę zamówić też takie na Grzybowską.
Tutaj nie ma żadnego wyjścia.
Przepięknie, przepięknie to wygląda.
No słodziak to!
Dawaj, otwieraj to.
No czekamy, jeszcze
Tam nie mamy
Otwieraj ten biznes.
czekamy. Jeszcze kilkanaście minut. Jak ty się czujesz jako mąż żony, która otwiera drugi już sklep?
Wybitnie, wybitnie.
Tak.
Cieszę się bardzo, jestem dumny. Bardzo mocno. Mua.
Ty je sama malowałaś?
Tak.
Czekajcie, a pokaż mamo, która jest największa. Nie, to wiecie co, bo ja tak się zastanawiam, czy te dwie nie postawić na ziemi, te złote.
Żeby nie kopali.
A nie tutaj na wejściu, a tutaj po prostu zobaczcie, o jedna sobie będzie stała tak.
Uważaj na rękę.
Miałyśmy wrzosy ogarnąć.
Bardzo ładnie.
Delikatnie, ale z klasą. Jezu, czy to dla cioci?
Gratulacje!
Dziękuję, słodziaki!
A komu jeszcze dzióbka? Komu dzióbka w policzek?
O dziękuję, co za dżentelmen przyniósł cioci. A ja też mogę buziaka? No chodź! Chodź!
Z wujkiem się już przytuliła.
Schowałam się za ladą. Otwieramy. Drugie otwarcie Twinkle Candle! Zapraszam. Pierwszy klient w ogóle. No, ile ty czekałeś dzisiaj?
13.
Szaleństwo. Wy nie uwierzycie, co Luka wymyślił. Mówi do mnie tak, zrobimy sobie wspólne zdjęcie z wszystkimi widzami, którzy stoją tutaj pod sklepem. Ja mówię, dobra, to zróbmy to. Pomachajcie! <laughs> Jesteś, Sobol, gotowy?
Tak, tutaj ta strona musi się ścisnąć.
Takie atrakcje na otwarciu.
No to wiesz co, no to może my troszeczkę przedkucniemy.
No to chodź, no o, no. I machamy teraz!
To jest nasz pierwszy klient, od 13 czekał i z tej okazji twoje całe zamówienie jest na nasz koszt. Więc to jest twój prezent.
Naprawdę?
Tak. Spotkanie było na 16, a ty czekałeś od 13. Zadowolony?
Bardzo.
By wiedział, to by wziął więcej.
Przepraszam bardzo, to moje miejsce, ja tu nagrywam.
Teraz moje.
Pierwszy klient, Igor. Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło.
You always make me feel like, oh yeah. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out of my mind. I just can't stop thinking about you. All that I crave when you're away. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you.
Spokojnie, nauczy
No ja nie wiem, czy byłaby lepsza. Rewelacja, ale brak fachowości to jest z mojej strony, w związku z czym proszę uprzejmie.
Dobra, poczekaj.
Ale jaka kolorowa!
4.
Michael trochę nie dojechał, ale...
Wow, brawo! Widać, kto tu nosi spodnie. <laughs> Ani został...
Dobra, jemy tak.
Wojtek kręcił watę cukrową. No pozazdrościłam ci, też bym chciała.
A w drodze wyjątku mam znajomości u tej pani, więc jeżeli będziesz, jeżeli dostanę herbatę, obiecaną zresztą,
Chciałabym. O Jezu, jak on mnie męczy o tą herbatę, jak totalny top secret herbatka.
to
Wojtkowi tak zasmakowała ta herbata, że on do mnie dzwoni codziennie i pyta: mogę odebrać herbatę? Mogę przyjechać po herbatę, wyjechałaś już z domu, bo ja chcę przyjechać po herbatę. Ja tutaj robię otwarcie, szykuję otwarcie sklepu, a on mnie dzwoni po herbatę, no.
Ale otwarcie jest mniej ważne niż moja herbata. Ja bardzo proszę w związku z tym.
Jezu. I przyjechał, ja go zobaczyłam, mówię, nie wiem, że przyjechałeś po herbatę. On.
Oczywiście, że tak.
To znaczy, że jest dobra, prawda?
Pyszna jest.
No.
Wkłada pani łyżeczkę i kręci pani kółka, jednocześnie kręcąc w palcach.
Dobra. Już?
Tak, szybko, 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 szybko.
Miałaś w drugą.
O tak, o tak, o, świetnie, o ekstra.
No.
No, dobrze, jest fach w ręku, dobrze.
Jest fakt.
Andzia, moja szkoła.
Proszę, tu klientka jest.
<laughs>
Życzy sobie pani watę cukrową?
O, Dziuncia jest.
Truskawkową? To właśnie robię truskawkową. O, chcesz pokręcić? Dawaj, kręć tutaj. O, i kręć, kręć, kręć. Kręcimy, kręcimy! Kręcisz? Czuć, że truskawkowa?
Tu też mam blisko.
Ale dobra.
A to Charlie sama zrobiła.
Pyszna.
Pięknie, brawo.
Kogo rysujesz?
Dla widza ty to rysujesz? Dla kogoś, kto stoi w kolejce? Boże, jak ja mam cudowne dziecko. Charlie rozdała już dwóm klientkom laurki i teraz robi kolejne. No po prostu ja w to nie wierzę. Ty jesteś cud dziecko. I to jest dla kolejnych klientów, Charlie? Tak? Komu chcesz dać? Carmen przyniosła z przyjaciółką dla Charlie różyczkę. Dziękujemy.
What did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah. You always make me feel like, oh yeah.
You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out of my mind.
Przyjechałam już do domu, leję sobie wodę do wanny i to jest coś, o czym marzyłam. Kąpiel. Gorąca kąpiel z fajną kulą. Ostatnio tą kulę dałam Luce. <gasps> Nie, to nie jest kula, to jest ta kostka. Ale dobra, ja sobie wejdę do wody i będę trzymać pod wodą, nie ma problemu. Zawsze do kąpieli lubię sobie zapalić świecę. A już z tego zmęczenia nawet o świecy nie pamiętałam. <laughs> To nic. Ciepła woda i bomba mi wystarczą. Te bomby, które trzeba trzymać pod wodą, to chyba nie do końca moja bajka. No, wolę sobie, nie wiem, posiedzieć na telefonie, coś posprawdzać, niż tak trzymać tą kulę. Boże, jak mi dobrze po tej kąpieli. Nawet nie wiecie. Wskoczyłam w świąteczną piżamkę. Nakładam sobie maskę i już Wam wszystko opowiadam. Jest prawie północ, więc jak tylko skończę Wam opowiadać tutaj wszystko, to kładę się spać. Nie dam rady w ogóle montować już tego filmu, zmontuję go jutro. Boże, co to były, słuchajcie, za emocje. Naprawdę, to jest po prostu nie do opisania. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, myślałam, że przyjdzie mało osób, bo to już trzecie spotkanie w tak krótkim czasie. Jest troszeczkę to gorszy dojazd, bo nie jest to centrum Warszawy, a Wilanów. A ku mojemu ogromnemu zdziwieniu przyszło tyle ludzi, że musiałyśmy przedłużyć całą imprezę o 1,5 godziny. Miałyśmy mieć otwarcie sklepu do godziny 20, natomiast jak ja wyszłam o godzinie 20 przed sklep i zobaczyłam tą kolejkę, to ja jeszcze nie widziałam takiej kolejki. Nigdy. Ona się ciągnęła, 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 zawijała. Abstrakcja po prostu, <laughs> co to się dzisiaj działo. Tak jak obliczyłyśmy po paragonach, było mniej więcej 8000 osób. Słyszycie to? 8000. To jest oczywiście taka szacowana liczba, plus minus, bo niektóre osoby przychodziły ze swoją drugą połówką. Były też mamy, które przychodziły z dwójką, z trójką dzieci. Jestem ogólnie tak szczęśliwa, bo to jest niesamowite uczucie poznać moich widzów. Wy mnie znacie, ja was nie, więc każdy przychodził z takim ciepłem do mnie. Widać było, że naprawdę lubicie mnie oglądać. I ja po prostu kilkakrotnie słuchając osób, które przyszły, ja miałam łzy w oczach, bo po prostu dla mnie to było takie wzruszające. Próbowałam się tak powstrzymać sobie i mówić sobie, Boże, tylko się nie popłacz, tylko się nie popłacz. Ale po prostu takie piękne słowa płynęły z ust dzisiejszych moich klientów, widzów, że tego się nie da po prostu opisać. Ja wiem, że dzisiaj specjalnie wszyscy dla mnie przyjechali, więc starałam się każdego przytulić, z każdym porozmawiać, pośmiać się. Teraz wyobraźcie sobie, że przychodzi około 8000 osób i z każdą tą osobą rozmawiacie, robicie sobie zdjęcie, <laughs> przytulacie się.
Ja się czuję po prostu, jakby mnie czołg przejechał. Starałam się każdemu poświęcić czas, porozmawiać, ale też starałam się robić to w miarę szybko, żeby jakoś obsłużyć tą kolejkę. Tak jak mówiłam, impreza trwała 5,5 godziny, więc przemiał tych ludzi był po prostu tak ogromny. Po prostu tego się nie da opisać. Musielibyście to przeżyć na własnej skórze. Jestem bardzo wdzięczna za to, co mam. Jestem wdzięczna, że tyle osób naprawdę chce mnie oglądać i że dzisiaj w ogóle tyle osób przyjechało. No niesamowita refleksja mnie dzisiaj złapała, naprawdę powiem Wam. Jeżeli ktoś z Was, kto był na otwarciu, ogląda ten materiał teraz, to dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało, czy czuliście się przeze mnie dobrze zaopiekowani, bo bardzo mi na tym zależało. Wiem, że jutro to będzie ciężki dzień i pewnie nie będę mogła się ruszyć. Ale było naprawdę cudownie. Niesamowita dawka energii, ciepła, miłości, wszystkiego. Nie wiem, ile ten vlog dzisiejszy będzie trwał. Jeżeli będzie krótki, to Was za to przepraszam, ale nie jestem w stanie już nic więcej dograć. Starałam się coś tam na tym otwarciu ponagrywać. Też prosiłam operatora mojego, który mi nagrywał rolkę na Instagram, żeby wziął aparat i coś tam nagrał, bo po prostu nie miałam czasu. Jezu, nie wiem, czy ja w ogóle z sensem to wszystko mówię, bo chciałabym bardzo, ale naprawdę uwierzcie mi, że nie mam siły. <laughs> Dziękuję bardzo za wszystko. Głowa mi paruje. Idę spać. Dobranoc. Pa!